Ależ ogromny.
Tak, po, po prawej stronie potężny prom.
Potężny.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ile ma pięter? Z pięć, sześć?
Pięć pokładów.
No to już jest daleko morski.
Niesamowite.
Też tu się przytulę.
Tak, tak.
Oj Boże, ja przepraszam. Siedźcie, siedźcie. Siedźcie.
My jedziemy do Starego Dubrownika. W drodze powrotnej będziemy zwiedzać tą Riwierę Marakeską.
No i jak można było tego nie zobaczyć, prawda?
To te wieżowce niepotrzebne.
Fajno Dubrownik
Te drzewa tu niepotrzebne po drodze. No.
Marylka, będziesz miała taśmę.
Koniec Dubrownika, będziemy mieli aptekę.
Wszystko rodzinie pokażesz.
I to jest to właśnie po, po prawej stronie.
Co człowiek, co człowiek stworzył? Co człowiek stworzył taką przepiękną miejscowość?
Nie, nie.
Wszyscy biegną, by podziwiać panoramę.
To jest bajka.
Białe miasto.
Wiesz, Halinka, co? A, a gdzie my będziemy spacerować, tam zwiedzać?
Białe miasto. Wzdłuż muru. Został Andrzejek jeszcze, tak, Andrzej jeszcze. Podziwiamy panoramę. Samochody jadą w jedną, w drugą Strony.
Ryja i koniec.
Że grupa, nie?
Od razu będzie tu. Będzie mi trąbił, suki kot.
Zavele me crne oči, crna oka dva, Dalmatinke sve su lipe, ona je najlipša. O moj Bogo, kad je vidim, odmah sagrišim, razriši me smrtni grija da je poljubim. Dalmatinko, crno oko moje, daj glavu naslonit na bile grudi tvoje. Dalmatinko, zlata nemam ja, nemam srca, nemam duše, sve sam tebi da. Da Boga presušilo more Jadransko, ako drugi ljubi tvoje lice pribilo. Dalmatinko, crno oko moje, daj glavu naslonit na bile grudi tvoje. Dalmatinko, zlata ne...
Proszę Państwa, teraz doskonale widać panoramę i przy okazji powiem coś takiego, o czym może nie wszyscy wiedzą. Na tym wzgórzu, tym, który bezpośrednio jest nad Dubrownikiem, w czasie działań wojennych ustawiono armaty i, i strzelano bezpośrednio na to piękne miasto.
Proša sam sjever i jug i sedam puti svitu krug, al samo sam jedino zna, nema do mog Jadrana.
Proša sam dobra i zla, evo moji vrati sam se ja.
Tu je moj dom, tu je Sve u kući kamenoj moje matere. Tu je moj dom, tu je duši moj mir, u kući kamenoj ja ću ostati. Proša sam nevere sve i uvijek ti ja vratice. Ka naši stari nekada. I ja sam se čači zakleja. Nema života za mene bez moje Dalmacije. Tu je moj dom, tu je ostalo sve u kući kamenoj moje matere. Tu je moj dom, tu je duši moj mir, u kući kamenoj ja ću ostati. U kući kamenoj moje matere.
Który mnich, a która mniszka?
Hilton Imperial.
Słynny Dubrownik, mury, które ponoć ktoś tam przyrównuje do jakiegoś muru chińskiego. Nie wiem jak, ale w każdym bądź razie konstrukcja bardzo solidna. Wejście przez jakąś tam bramę. U góry jakieś baszty.
Madame Grażyna. Madame Grażyna? Madame Grażyna? Grażyna!
Synka, no weź ten, ten kapelusz, no a ja języka na razie nie będę wyjmować, Andrzej, bo bym...
No, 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 Bierz tego loda i rób tak jak należy.
Tak?
No.
Serce moje. Tak, serce moje.
Co to jest?
Grajkowie. Na skrzypicach bardzo pięknie gra. Nasi grajkowie. Kamasze.
Już, kochani. Chcesz wody? Nie, bo chcesz siusiu.
Kto, kto chce iść na mury, proszę.
Chodź, kochanie, pilnuj się dziadusia.
Idziecie na mury czy nie?
Pilnuj.
Ma chęć wejść na mury. Proszę Państwa, przy okazji ten, ten obiekt to jest najstarsza studnia w Europie. Ona, ten obiekt też był zniszczony, jest odbudowany.
Nie udało się.
Janeczku. Tak, mam cię, mam cię, draniu. Tak, bardzo ładnie. Podoba mi się.
Najstarsza, najstarsza studnia w Europie.
Chodź ze mną.
Julia.
Coś se zrobiłam, Jula, chodź.
No chodź Julia, chodź, chodź Julia.
Chodź, Juluś.
Chodź Julia, chodź. Chodź Julia, chodź, chodź. Chodź, zostaw babcię, chodź.
Ty powiedziałaś, że i tak wejdziesz przed Ja nie chcę.
Tu całe miasto zobaczymy z góry, chodź. Czemu?
Da qui, cioè no, perché sono saliti là, noi da lì alla, a dove sta quella cosa brutta da Allora, mo se vogliamo scendere, ci si scende.
Sì, sì, sì.
Trzymaj bilet drugi, babci trzymaj, bo ja nie mam.
I co, córeczka, przyszłaś? Chodź, pójdziesz ze mną, pójdziesz, zjemy sobie loda. Chodź, córunia. Pójdziesz z nami? Co, nie masz? Masz lejs? Oj nie, to może wieżyczkę żeśmy z doszłaś do samego końca. I wieżę.
Tam już na dole się nie wchodzi, jest tylko tu na murek.
Byłaś na wieży ze mną? No.
I, i tam później, jeżeli ktoś by e, z grupą odłączył się, to, to tam pod koniec, przed bramą, po prawej stronie jest taki kościół, który był też całkowicie prawie zburzony i odbudowywali go Polacy.
Do kasna noćna ura bati s kampanela, u prsi tisno, jedva se diše. Ja opet vidim jedno dite sritinela, od srca kida i pismu piše. Jedna zvizda ča je pala, dušu čistu mu je takla, on će slipo da je slidi sve do raja i do pakla. I sviti, sviti jedan prozor grada vina, a iza škura još gore zvone. I jeca, jeca, ona ista mandolina, kasna je ura, mater ga zove. I sviti, sviti jedan prozor moga grada, dok Lipode srce se cipa i neka leti nebu ova serenada. Adio moja mladosti lipa. Dok kasna noćna ura bati s kampanela, pijana luna s neba se smije. Ja opet vidim jedno dite sred tinela, a ništa nije, nije ka prije. Jedna zvizda ča je pala, dušu čistu mu je takla, on će slipo da je svidi od te noći zatakla. I svitli, svitli jedan prozor kraj đardina, a iza škura još kome zvone. I jedna, jedna ona ista mandolina, kasna je ura, mater ga zove. I svitli, svitli jedan prozor moga grada, dok kod lipote srce se cipa. I neka leti nebu ova serenada, adio moja mladosti lipa. I svitli, svitli, i svitli, svitli prozor kraj đardina.
Z tej strony zachodzi, z tej strony. Z tej strony zachodzi, tak. Tak,
Tej kolorowej nie masz, widzisz?
Mikołaje, Mikołaje.
Czubki. Taki zakątek.
Tutaj pięknie widać otwarte morze.
Jest, to jest ta Japonka?
Jula będzie miała.
Druga jest, dwie agrafki.
Dwie, no.
Agrafkę może mam, zaraz.
Tak, to Jula będzie miała.
Gdzieś tam się, z, wiesz, szczepi, żeby, nie?
Nie, potem na samym końcu szczepisz.
Trzymaj mi chyba ten aparat albo Basia. Żeby nie upadł.
Ta Japonka była
No.
No, dawaj drugą chyba.
A może już ten jedna, a tam przypniałem jedną. Masz jeszcze jedną?
No, no jedną. Bo ja zawsze agrafki to tak lubię mieć, na wszelki wypadek. Tylko jak ja później nie będą potrzebne, to zwróćcie mi agrafki.
Tak, tak. Tak.
Dziewczyny?
Dobry, jaki, o jakim smaku masz?
No Julia, dobry lodzik. Warto było wejść, żeby takiego loda zjeść?
Teraz powiedziała, że nie jest zmęczona.
A swojej kasy jeszcze nie ruszyła, nie?
Bo zapomniałam jej zabrać. Zapomniałam.
Tu to.
czterdzieści koło? Każdy podwójnie by się zrzucił i...
No można by tylko, tylko popatrz, każdy chodzi sam.
Jeśli do zakochania się we wszystkich miastach chorwackich wystarczy tylko jeden dzień, to dla Dubrownika, perły światowego dziedzictwa architektury UNESCO, wystarczające jest tylko jedno spojrzenie. Otoczony średniowiecznymi murami i wieżami, oblewanymi falami morskimi, Dubrownik lśni w wiekuistym pięknie swoich kamiennych szat. Dlatego spacer od jednej do drugiej bramy miasta jest właściwie spacerem po wielkich okresach historii sztuki, od sztuki romańskiej do gotyckiej, od wysokiego renesansu do baroku. Mury Dubrownika to najdłuższy system fortyfikacyjny w Europie. Opasują miasto, kreśląc nieregularny wielokąt. Ich wysokość dochodzi do dwudziestu dwóch metrów, szerokość od strony lądu sięga od czterech do sześciu metrów, zaś od morza wynosi półtora do trzech metrów. Zespół fortyfikacji składa się z czternastu wież, dwóch okrągłych baszt, dwóch twierdz i czterech bastionów. Ze wzgórza nad Dubrownikiem rozciąga się jeden z najpiękniejszych widoków świata. Bez trudu dostrzec można patrycjuszowskie pałace, wieże kościołów, masywne baszty i bramy, stary port i nowoczesne plaże. Całość wplata się w błękitne południowe niebo i spokojną toń Adriatyku. Na dokładne zwiedzenie miasta z pewnością nie starczyłoby całych wakacji. To niemal każda budowla jest zabytkiem. Turysta musi sam dokonać wyboru, gdzie się udać i co zobaczyć.
W tych murach obronnych jest również takie miejsce kaźni, gilotynka. Pani się odważyła. Pani się odważyła, tak. O, kochany, jesteś odważny. Tak jest.
A jakbyś tak ten sznurek urwał?
Tak jest. No, trudno się mówi. Wypadki przy pracy.
No, dziuba.
Skakuj z głową.
Oj.
No, wchodź, wchodź. Wchodź szybciutko, tak. Buziuknę do góry. Tak jest. O.
Ti si sad ruža moja, al ja nisam ljubav tvoja. Previše sam virovala, lipo liči od mornara. Previše sam virovala, lipoj riši od mornara. Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je Gospa moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila boja. Dalmatinka, Dalmatinka, tri ljubavi svoje ima. Prva mi je Gospa moja, druga mi je ljubav tvoja, a treća je bila boja. Ti si moja zvizda sjajna, ti si moja prva tajna. Sjećaš li se našeg žala, di sam tebi zakantala? Sjećaš li se našeg žala?